Witam serdecznie. Chciałem dzisiaj Wam zaprezentować następny rower trójkołowy. Ten rowerek jest przeznaczony raczej dla osób takich starszych, które mają ewentualnie jakiś problem z poruszaniem się albo ciężko im jest jeździć na normalnym rowerze, więc taki trójkołowiec to jest idealne rozwiązanie w takim przypadku. To będzie krótka prezentacja. Chciałem Wam pokazać, jak on po prostu wygląda, ten rowerek. Proszę bardzo. Jest to silnik w przednim kole, przekładniowy. Koło jest zaplecione w takie słoneczko. Bardzo ładnie wygląda. Rower jest pięknie oświetlony. Ma dwa lusterka. Ma kolorowego, kolorowy display. Proszę bardzo. Tutaj jest manetka z kluczykiem. Z tyłu jest koszyk. Dość duży. Ładowność, yy, mówią, że to sto dziesięć kilo. <laughs> No zobaczymy, nie próbowałem, ale skoro tak jest napisane, to chyba tak jest. Bateria, bateria jest pod koszykiem, proszę bardzo. Tutaj taka płaska. Jest to duża bateria. Tutaj jest e, skrzyneczka na elektronikę. Bateria czterdzieści osiem woltów. czterdzieści osiem woltów i dwadzieścia amperogodzin, czyli jakieś dziewięćset sześćdziesiąt watogodzin. Przy takiej spokojnej jeździe na tym rowerze bez pedałowania można zrobić około stu dwudziestu kilometrów. Rower naprawdę prezentuje się po prostu pięknie. Maksymalna prędkość tego rowera nie jest zbyt duża, bo tutaj jest malutkie kółko z przodu. Proszę. Kółeczko nie jest zbyt wielkie. E, dwadzieścia sześć, się nie mylę, ale, ale daje radę, daje radę. Ogólny, ogólny wygląd tego rowera naprawdę jest super. Jeździ się, jeździ się bardzo wygodnie. Założyłem tutaj grube opony, takie, jakie mi weszły, już większe by nie weszły do niego, ale wygląda rewelacyjnie. Proszę bardzo. Także Jazda próbna była rewelacyjna. E, końcowe ustawianie wyświetlacza, kilometrów i tak dalej, i tak dalej, prędkości jest już zrobiona, także rower jest gotowy do użytku. Podładuję jeszcze tylko baterię na full i, i to wszystko. Dziękuję za e, prezentację ładną i będą następne. Także do zobaczenia.